Dzisiaj się nie chce zapalić moja świeczka. Dobra. Miejmy nadzieję. Jedenasta świeczka mojego kalendarza adwentowego właśnie została odpalona. Cóż wam mogę dzisiaj powiedzieć? Miałam być dzisiaj z przyjaciółmi, a z niektórymi nie widziałam się przez ponad rok. Nie, przez rok. I się nie zobaczyłam. Miałam być dzisiaj na targach w Koneserze i podpisywać półdekadnik i książkę i też nie byłam. Czasami się dzieją takie rzeczy, które po prostu nagle zmieniają nam plany i całkowicie każą się sobą zajmować. Więc dzisiaj totalnie moja uwaga była skupiona na czymś abstrakcyjnym, czymś zupełnie niespodziewanym i czymś nowym, czego nie przeżywałam nigdy wcześniej i no i co? No, takie doświadczenie. No i tyle. Jestem sobie w domu. Świeci się jedna i druga gwiazda. Pies sobie chodzi. I pewnie jak skończę nagrywać ten castmas, to pójdę z nim na spacer. I bardzo się na to cieszę, dlatego że pada śnieg. I to jest coś, co dzisiejszy dzień, myślę, że spośród wszystkich castmasowych dni najbardziej wyróżnia. Ponieważ jest biało. Dzisiaj musiałam dwa razy odśnieżać samochód, a jeden raz tak naprawdę <laughs> konkretnie, że używałam do tego złożonego parasola, yy, czyli tej całej jakby laski, żeby na przykład odgarniać śnieg z dachu. To jest taki najfajniejszy ze śniegów. Lepki, skrzypiący. No dobra, ale w sumie nie będę się tutaj żalić. Ale rok dwa tysiące dwudziesty drugi się kończy i jest jedenastego grudnia i wydaje mi się, że jest to jeden z gorszych dni w tym roku. Taki generalnie, albo najbardziej zaskakujący negatywnie, tak, tak bym powiedziała.
Dzisiaj e, nie miałam pomysłu na odcinek, w sensie jasne, wasze historie oczywiście, ale też um, widziałam bardzo dzisiaj dużo stories, jakichś zdjęć i tak dalej moich znajomych czy os- osób, które obserwuję, y, jak ubierają choinkę. I przecież to jest chyba największy symbol świąt, choinka. A ja w sumie choinki prawie nie miewam. Miałam choinkę w Warszawie dwa razy. Tak mi się wydaje, dwa razy. Raz była taka duża całkiem i bardzo brzydko się zestarzała, bo po prostu uschła, osypała się i tak dalej. Ale miałam też choinkę w donicy, taką właśnie, to się ta firma się nazywa Srebrne Drzewo. Polega to na tym, że zamawia się choinkę, coś tam się płaci, oni przywożą tę choinkę i potem odbierają. Chyba już o tym mówiłam. I ta choinka była mniejsza i ją miałam w zeszłym roku, ale w zeszłym roku na święta wyjeżdżaliśmy, długo nas nie było, a jak wróciliśmy, to właściwie trzeba było ją od razu oddać. I tak się tą choinką nie nacieszyliśmy. Przynajmniej ja się nie nacieszyłam. To, co najbardziej w choince kocham, to to, że się ją ubiera i się ją dekoruje i jest mnóstwo tych światełek. I sobie tak ostatnio, znaczy ostatnio, paręnaście minut temu czy dziesiąt pomyślałam o tym, że może nie mam aż tak wielkiej potrzeby, żeby mieć choinkę, dlatego że ja mam wiecznie jakieś światełka w domu i po prostu u nas cały czas jest jakieś takie delikatne światło, które skądś tam pada, które mogłoby choinkę jakoś imitować, ale to przez cały rok. Więc albo z jednej strony wcale nie jestem taką świąteczniarą, że choinka musi być i tak dalej, po prostu jak nie ma choinki, to, to zdycham, bo wcale tak nie jest. Albo z drugiej strony jestem aż taką świąteczniarą, że muszę mieć te lampki przez cały rok. Im jestem teraz starsza i im bardziej mi szkoda baterii, nie chce mi się ich ładować, to już nie używam takich, zresztą cała sypialnia jest otoczona przecież siedemdziesięcioma metrami światełek marki Melinera z Lidla, do której gdzieś tam zawieruszyłam pilot, więc nie da się tak po prostu tego odpalić łatwo. Ale te światełka też są LEDowe i one działają na takiej częstotliwości, że jak się rusza szybko oczami, to tak, tak jest dziwne uczucie. Mam też takie na druciku w, wciśnięte w wazon. Znaczy wazon? Tak to się nazywa? Wazon? Tak, taki przezroczysty wazon. I też mam dwa komplety takich lampek rozciągnięte nad głową, nad łóżkiem, czy na framudze łóżka, na wezgłowiu. Ich to już w ogóle dawno nie paliłam. Może dzisiaj sobie zapalę te lampki. A opowiadam wam o tym dlaczego? No bo Bo nie ma faktycznie u mnie tej tradycji w domu, żeby była choinka. I może to jest czas, żeby, żeby to zmienić, ale naprawdę, gdzie ja tutaj położę choinkę? Postawię choinkę, nie mam pojęcia. I z jednej strony bardzo mi się podoba to, że są te żywe drzewka, ale z drugiej strony hmm, nie wiem, takie ciężkie, z donicą, bo na pewno nie chcę tej ścinanej. Czemu ja tak beblam? Może, może dzisiaj jest taka kolej na mnie, żebym ja napisała do was taką wiadomość. Drodzy słuchacze, bardzo lubię Castmas i wypełnia on moje dni. I długo się zbierałam, żeby o czymś wam powiedzieć, ale w sumie nie wiem, czy wysłuchacie tej opowieści. W każdym razie mam właśnie takie rozkminy na temat choinki. Jestem dzisiaj bardzo zmęczona, bardzo śpiąca. E, nie pamiętam, czy ja wczoraj mówiłam, że jestem zmęczona, czy mówiłam, że mi się nic nie chce. Ale dzisiaj jestem zmęczona. Ale serio, pff, dziwnym by było, gdybym nie była zmęczona. Co tu są za maile? Uwaga. No myślę, że jest tak na oko ich z czterdzieści pięć. Więc wybieram dzisiaj maila pod tytułem Wesołe. Pani Justyno, na wstępie bardzo dziękuję za te kastmasowe opowieści, które opowiadasz. Bardzo mnie one poruszają. Chyba najbardziej lubię w nich to, że sprawiają one u mnie swoistą przynależność do jakiejś grupy czy społeczności. To dla mnie ważne, bo świąt, grudnia i całej tej otoczki nie lubię. Dzięki tym historiom mogę zerknąć za te wszystkie świąteczne gadżety i duperelki. Odsłania się codzienność i normalne życie. Normalne, ale też niezwykłe. Widać tam ludzi, a nie postacie z filmów przyozdobione w czapkę Mikołaja. To jest świetne, bo mogę się z tym identyfikować. Przyznaję, że minęło dopiero kilka dni grudnia, a ja nauczyłam się czegoś od ciebie i od słuchaczy, którzy dzielą się przeżyciami. Nauczyłam się wdzięczności za grudzień. Naprawdę. Nie mam w domu choinki ani wieńca powieszonego w progu. Mieszkam sama, no z dwoma kotkami. I rzecz, na którą najbardziej czekam w ciągu dnia, to wieczorny rytuał otwierania kolejnego okienka twojego podcastu. Super, o to chodziło. W mojej pracy mam możliwość odsłuchiwania, ale nawet kiedy widzę, że odcinek jest, to czekam do wieczora. To bardzo przyjemne. Zrozumiałam, że jest więcej takich ludzi jak ja. Myślałam, że wszyscy oprócz mnie spędzają święta jak w filmach okołogrudniowych i to mnie wpędzało w kompleksy.
Fajnie, że jesteście. Tak po prostu. Codziennie dajecie mi radość. Zawsze mnie wzrusza moment, kiedy zaczynasz mówić, ile dni pozostało do świąt, a w tle pojawia się ta charakterystyczna muzyczka. Oczka robią mi się wtedy szklane. Castmas mnie koi, wycisza, jest to moment dla mnie. Zatrzymuję się na te pół godziny. Twoja praca i szczerość daje mi otulenie w te zimowe wieczory. Przekonuję się do tego grudnia, a dziś nawet byłam na herbacie ze znajomymi, na jarmarku świątecznym. Było miło i nawet zapragnęłam małej choinki. Dziękuję wam wszystkim. Besos. Aga. Hmm, co za wspaniała wiadomość. Teraz będzie wiadomość od Oli. Droga Justynko, bardzo dziękuję ci za twoją pracę i twój castmas. Wstaję codziennie o szóstej, zanim obudzą się moje trzy pociechy. Parzę kawę. O Jezu, jak mi się napiła kawy teraz. Jest wpół do jedenastej. I w ciszy siedzę i słucham kolejnych odcinków. Moja historia będzie garścią najcieplejszych wspomnień, jakie mam w związku ze świętami i całym okresem bożonarodzeniowym. Ostatnio czytałam, że naukowcy badający ludzki mózg stwierdzili, że wszystkie wspomnienia w okresie od trzech do ośmiu lat to dla naszego mózgu tak jak miesiąc. Zapamiętaliśmy tyle z tego okresu, co przez jeden miesiąc. A przecież to właśnie wczesne dzieciństwo nas kształtuje. To niesamowite. Mieszkałam z rodzicami w małym górniczym miasteczku na Dolnym Śląsku. Zimy były bardzo śnieżne i często zaczynały się już początkiem grudnia. Pamiętam lodowaty wiatr na twarzy i czuję do dziś zapach kremu Bambino, którym mama smarowała mi policzki. Pamiętam, jak chodziłam z tatą na sanki na górkę za blokiem. Czułam się jak księżniczka, ponieważ tata zawsze wciągał mnie na samą górę na sankach, a inne dzieci same musiały się wspinać. Pamiętam to szczypanie na nadgarstku, gdy śnieg wpadł za rękawiczki. I jak bardzo było mi przykro, gdy język wcale nie przymarzł mi do trzepaka, gdy go polizałam, gdy był mróz. Uwierz mi, to jest straszny ból, więc cieszę się, że... Cieszę się, że ci nie przymarzł. Zawsze czekałam na mikołajki. Nie wiem, czy pisałam listę, ale pamiętam, że dzwonił wieczorem dzwonek do drzwi. I wyszłam z mamą na klatkę, a tam była raczkująca lalka. Zamykam oczy i czuję ją pod palcami. Była to moja ukochana lalka i chociaż marzyłam o Baby Born, to ta, to ta lalka sprawiła mi ogrom radości. Pamiętam chodzenie na roraty. W mojej szkole dzieci w nauczaniu początkowym uczyły się na dwie zmiany. Pierwsza grupa miała zajęcia od ósmej do dwunastej, ja miałam lekcję od dwunastej do szesnastej. Roraty były na godzinę szesnastą trzydzieści.
Bardzo chciałam zbierać naklejki i zrobiłam sobie lampion. Dokładnie taki, jak opisujesz w ostatnim castmasie z kolorowym witrażem z bibułki. Mój tata przychodził po mnie po lekcjach i przynosił w termosie ciepły obiad od mamy. Zjadałam go i razem szliśmy na roraty. Trzymałam tatę za rękę, a w drugiej ręce trzymałam lampion. W naszej parafii też było losowanie upominków na roratach. Kilka razy udało mi się je wylosować, a raz dostałam Jezuska na noc do domu. Niosąc go, otuliłam szalikiem, żeby nie było mu zimno i serce biło mi jak szalone. Pamiętam kolendy, które śpiewałam, wpatrując się w choinkę i przeglądając się w bombkach. To moja garść wspomnień, takich zwyczajnych i ciepłych, które sprawiły, że uwielbiam święta, a jeszcze bardziej oczekiwanie na nie. Życzę wam wszystkim wesołych świąt. Niech wasze serca wypełnią najlepsze wspomnienia. Choćby było to tylko jedno dobre wspomnienie, to uczepcie się go. Pozdrawiam i ściskam mocno. Aleksandra W. Piękna opowieść. Teraz historia Małgorzaty. Hej Justynko, chciałabym podzielić się jeszcze moją historią z dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy święta pierwszy raz spędziłam poza domem rodzinnym, w okrojonym, a zarazem powiększonym gronie. Jak już wspominałam w jednym z początkowych odcinków, nasz wyczekany synek przyszedł na świat trzynastego grudnia z uwagi dwa tysiące dwudziestego roku, z uwagi na fakt, że chociaż mieszkamy w Krakowie, to pochodzimy z mężem z wioski oddalonej od Krakowa około dwustu kilometrów. Raczej oczywistym było, że nie pojedziemy jak co roku do rodziców. Byliśmy pierwszy raz w naszym mieszkaniu we trójkę, a właściwie we czwórkę, ponieważ moja ukochana siostra postanowiła nam towarzyszyć. Było inaczej, ponieważ zamówiliśmy gotowe potrawy. Choinka była mniejsza i cała atmosfera również była mniej gwarna. Dodam tylko, że przez całe moje trzydziestodwuletnie życie każde święta spędzałam w domu rodzinnym, więc to naprawdę było olbrzymie przeżycie. Było inaczej, ale cudownie. My i nasz wyczekany prezent, malutki człowiek, który spał sobie nieświadomy tego, jak wielu osobom przyniósł szczęście. Zatem święta to ludzie i atmosfera magii i wyjątkowości. Możemy stworzyć bez względu na to, czy jest nas przy stole jedenaście, czy trójka, jedenaścioro czy trójka. Ponieważ ostatnie wiadomości miały w sobie dużo trudnych tematów, chciałam podzielić się jeszcze moją historią związaną z tamtym czasem. Moje marzenie po dziesięciu godzinach porodu to umyć włosy. Nigdy nie czułam się tak szczęśliwa, jak wtedy, kiedy udało mi się to zrobić. Co prawda po dwóch omdleniach w drodze do łazienki i rozbitym kolanie. A z tradycji, o których też tutaj dużo, przypomniało mi się jeszcze, że w moich rodzinnych stronach, to jest województwo małopolskie, w Wigilię nikogo się nie odwiedzało, a jeśli ktoś już miał gdzieś pójść, to zawsze był to mężczyzna, ponieważ był przesąd, że, w od-, że odwiedziny kobiet w ten dzień przynoszą pecha. Co za absurd. Pozdrawiam z drogi do pracy, Gosia. U mojego taty w domu była jakaś taka historia. Ja niestety tego za bardzo nie wiem, bo mm, tata zmarł, no już miałam dwadzieścia lat.
Ale jego rodzice zmarli wcześnie i jakoś nigdy nie spędzaliśmy świąt z babcią. Dziadka to już w ogóle nie pamiętam. Ale z tego, co kojarzę, to święta w tamtym domu spędzało się właśnie, w, w sensie mówię o Wigilii, właśnie w takim małym gronie, czyli na przykład jeżeli są rodzice i dzieci, no to, to jakby tylko oni. I y, o dziwo jedli w kuchni. I był taki oczywiście przesąd, że absolutnie nie można wstać od stołu. Jeżeli ktoś wstawał, no to potem było bardzo źle. To jakby w ogóle jakieś tam trzeba było odkręcić, ale wiecie, jakieś czary, coś tam. Jest właśnie mój tata, czego się dowiaduję, jak jestem dorosła, to to, że był bardzo przesądny i sporo osób z jego właśnie strony rodziny było przesądnych. Jestem bardzo zmęczona i mam nadzieję, że dzisiaj wybaczycie mi to, że pójdę wcześniej spać. Yy, tak jak powiedziałam, miałam bardzo trudny dzień, jeden z takich gorszych, ale na szczęście jest jego koniec. Yy, wszystko się gdzieś tam poukładało. Yy, no był wypadek, trzeba się było bać jakby o tam kogoś z, z rodziny i, i dało mi to w kość, więc yy, nawet chciałam was prosić o to, żeby tego castmasu nie było, ale postanowiłam sobie, że będą te castmasy, bo jak jutro bym miała nagrać dwa, to nie wiem, czy bym dała radę. Więc wiem, że jesteście ze mną, ja jestem z wami i życzę wam bardzo dobrego dnia. A do świąt pozostało trzynaście dni. Do jutra.